Dzisiaj będziemy obrywać liście pomidorów. Poza wietrzeniem jest to drugi kluczowy zabieg, a z racji tego, że ja nie stosuję oprysków, zarówno takich naturalnych, jak i twardej chemii, no to jest to mój główny zabieg pielęgnacyjny. Zabieg prosty, przyjemny, jeśli jest wykonywany z głową, to zapewnia piękne i smaczne plony. Zapraszam na film. Bardzo lubię przechadzać się po moim foliaku, doglądać wzrostu, cieszyć się pięknymi roślinami, a przy okazji je pielęgnować. To forma medytacji w ruchu. Relaks będzie jeszcze bardziej wartościowy, jeśli przy okazji zadbamy o pomidory, obcinając lub obrywając ich liście i pędy. Dziś pokażę Ci mój prosty sposób na obrywanie liści pomidorów. Obrywamy je, by uchronić pomidory przed chorobami i by zapewnić piękne, dorodne plony. Nasza ingerencja jest konieczna, bo mamy sprzeczne interesy z rośliną. My chcemy smacznych, soczystych, pysznych owoców, a ona chce wydać jak najwięcej nasion. Stąd działamy nieco pod prąd natury. Podczas instruktażu pochwalę się również ciekawymi odmianami, które posadziłem w tym roku. Jeśli Ty masz jakieś ciekawe, wyjątkowe odmiany, napisz koniecznie w komentarzu i również podziel się swoją wiedzą, swoimi sposobami na obrywanie liści pomidorów. No to nie przedłużając, do dzieła. Wilki wyrastają tuż nad liściem pod kątem czterdziestu pięciu stopni do łodygi i są po prostu zaczątkiem, zalążkiem nowej łodygi, rozgałęzieniem. Jeśli nie będziemy ich obrywać, pomidor będzie się rozkrzewiał, rozkrzewiał, bo roślina chce wyprodukować jak najwięcej nasion, a dla nas ważniejszy jest smak, bogaty smak owoców. Jeśli więc decydujemy się prowadzić pomidor na jeden lub dwa pędy, no to tyle pędów zostawiamy, a wszystkie inne wilki wycinamy i to jak najwcześniej. Szkoda, by tak jak tu roślina straciła mnóstwo energii na wyprodukowanie nowego pędu, który później wytniemy. Po prostu za- zapomniałem, nie zauważyłem tego wilka. Ja lubię wyłamywać wilki, bo wydaje mi się, że ta rana będzie bardziej naturalna i łatwiej się zagoi. Uszkodzenie jest jednak bez wątpienia miejscem, przez które mogą się dostać patogeny, w szczególności grzyby, do naszych pomidorów. Jeszcze jeden przykład przeoczonego wilka. Tutaj mnóstwo energii zostało stracone na wyprodukowanie osobnej gałęzi, no ale wycinam.
By poprawić wietrzenie, wycinam również takie liście, których po prostu jest w danym miejscu zbyt wiele, są za gęsto, tworzy się busz, albo jedna roślina nachodzi na drugą. Te duże, dorodne owoce to odmiana Schilling Giant. Nie musimy ciąć całego liścia, możemy uciąć fragment, który zapewni rozświetlenie i lepsze wietrzenie. Gdy roślina jest już duża, wycinam te liście, które dotykają ziemi. W ten sposób zmniejszam ryzyko chorób grzybowych. No i wszelkie już zarażone czy uszkodzone liście. Staram się nie ciąć więcej niż trzy cztery maksymalnie liście podczas jednej sesji, żeby ten szok nie był zbyt duży. Jeśli jednak pojawia się silne ognisko chorobowe, no to moim zdaniem warto ciąć bezlitośnie. To była odmiana Belarus Heart. Rzeczywiście taki przekrój sercowaty. Wygląda ciekawie. Gdy pomidor zawiąże trzecie grono, a to pierwsze jest już docelowych rozmiarów, zaczynam ciąć i prześwietlać grona, odsłaniając je. Jeśli ryzyko choroby jest duże, to można nawet wcześniej zaczynać odsłaniać grona, zanim to trzecie będzie docelowej wielkości. Pozbywam się wszystkich liści pod gronem, a później stopniowo, gdy kolejne grona będą dojrzewały, wyższe grona, to znowu obcinam na przykład te pod drugim gronem nad pierwszym. W efekcie zostają nam takie gołe palemki, gołe, ale zdrowe. Jeszcze raz sprawdzam, czy to czas na odsłanianie pierwszego grona. Sprawdzam, czy trzecie grono jest już zawiązane, czy się zawiązuje. I jeśli tak, to przystępuję do cięcia. Kilka razy zdarzyło mi się już obciąć grono zamiast liścia, co jest bardzo smutne, więc lepiej sprawdzić dwa razy, podotykać, szczególnie jeśli nie widzimy, są to liście z tyłu. Upewnijmy się dwa razy, zanim coś obetniemy, bo szkoda czekać tak długo na takie owoce i je później uciąć. Siberischer Finger, czyli syberyjski palec o ciekawym kolorze, ciekawych barwach. On zawiązał już więcej niż trzy grona. Liście na dole są zarażone chorobami, więc przy okazji pielenia usuwam również liście. Myślę, że powinienem był to zrobić wcześniej, no ale lepiej teraz niż w ogóle.
Znowu dla ostrożności sprawdzam, czy to przypadkiem nie jest grono i dopiero obcinam, kiedy mam pewność, że to jest liść. Dam mu parę dni odpoczynku i zacznę odsłaniać kolejne grono, robiąc to najlepiej w słoneczny, ciepły dzień, żeby, żeby rany się dobrze goiły. W przypadku białoruskiego serca widać już spore zmiany na liściach. Szczerze mówiąc, nie jestem pewien, co to za problem, ale w każdym razie wycinam i znowu po chwili odpoczynku będę szedł wyżej, odsłaniał kolejne grona. I na koniec zostało nam cięcie kończące, którego jeszcze o tej porze roku nie robię. Chodzi po prostu o zatrzymanie wzrostu roślin. Większość czy wiele odmian pomidorów rośnie w nieskończoność i mogłoby zawiązywać kolejne grona, co powoduje, że zbyt dużo energii byłoby poświęcone na budowanie owoców i zamiast mieć powiedzmy cztery, pięć, sześć gron dobrej jakości, mielibyśmy siedem lub osiem, ale już kiepskich, dlatego warto w którymś momencie zatrzymać. Po prostu ucinamy wierzchołek wzrostu i roślina już dalej nie rośnie. Myślę, że to w zależności od odmiany warto rozpoznać, czy to jest właśnie cztery, pięć, sześć, ile tych gron jest w stanie ona wykarmić w sposób taki, żebyśmy byli zadowoleni ze smaku. Zostawianie pomidorów bez pielęgnacji może się źle skończyć. Kiedyś tak próbowałem, ale efekty szybko pokazały mi, że był to zły pomysł, choroby grzybowe szalały. Mimo że wymagają one sporo uwagi, gorąco Cię zachęcam do uprawy pomidorów. Najlepiej w foliaku, ale można też na balkonie, na parapecie od południowej strony. Te maleństwa odmiany bajaja świetnie rosną, pięknie wyglądają, są również smaczne i zajmują niewiele więcej miejsca niż zwykły kwiat doniczkowy. Najważniejszą sprawą w przypadku pomidorów jest ochrona ich przed chorobami, a głównie przed zarazą ziemniaczaną. To wcale nie jest trudne, nawet jeśli stosujemy tylko naturalne sposoby uprawy, jeśli wykorzystamy dobre, sprawdzone metody. Polecam ten film.